O, siema. E, W dzisiejszym odcinku CastKuba p- poprosił mnie, abym zagrał w Rocket League'a i ogólnie sam mnie poprosił, abym wys ten, kurwa, ten Teges Szmeges, flaga rosyjska, nie? Gramy. Będzie zajebiście. Jak możecie zauważyć, jestem jestem noobem w tej grze, bo nawet rangi nie mam. E, no, jestem chujem, chujowym, ale jak wygram ten mecz, to to chuj, to wygram mecz. I jestem zajebisty. Jazda! Wow, ale nuby jebane, jak tak można było zjebać? Ale będzie gol. Ale zjebałem. No jebany N P C mój. Teammate mój jest chujowy, już to widzę. No i gol. Nie, dobrze. Tak! Jestem najlepszym graczem w Rocket League, kurwa, zobaczcie. Jak jestem dojebany. Jeb, kurwa, suko. Jebać. Dobrze. Jeb w ścianę i się odbije tak pomyślnie dla mnie. CastKuba, musimy kiedyś zagrać w Rocket League'a. Mój kochany Kubusiu, pamiętam, jak się spotka- spotkaliśmy w Obornikach. To było jedno z lepszych wydarzeń w moim życiu. Ta pizza była smaczna, tylko Mikmati niech mi odda jeszcze to trzy złote. Te trzy złota. Niech odda mi trzy złota! Trzy sztabki złota Mikmati niech mi odda. Kur... Przyjechałem do was, tak. Dużo mi zajęło czasu, żeby do was przyjechać. No ale no myślałem, że będzie lepiej. Nie wiem, czy drugi raz bym przyjechał. Ogólnie jest taka sprawa, nie?
Kamerzysta mnie zaatakował! Król kamerzystów powrócił! To ja, Władimir Putnocki! Znaczy ja, znaczy... Andrzej, to ja Andrzej! Mam maskę Władimira Putnockiego! Król kamerzystów jest w mojej piwnicy! Zamknąłem go! On jest jak ta postać! Mimik! Mimik z F NAF Ruina D L C! Król kamerzystów! On nigdy nie zginie. Nie dla was wyłączyłem. No. Udało mi się ocalić kota, ale... O kurwa, o kurwa.
Nie ma chuja. Pizda! I N P C, strzelaj! No jaki zjeb! To jest właśnie rzeźnia bicepsa. Przejmę to, suko. A ty szu... A ty geju, a ty homoseksualny futrzaczku. Prasku mały, ułuśny. Miał, miał. Okej. Nie wiem, po chuj ja nagrywam ten filmik.
Mu się nudzi chyba. Muszę pranie chyba zdjąć. Ale chuj. Zdejmę jak skończę. Walić konia. Wyjeb. Very good. To jest właśnie Rocket League. Tak. To było pomyślne zagranie. No jebany śmieć, gola mi zabrał. Ajajaj. Nie powinienem przeklinać, wiem, Kastkuba, jestem chamem, ale wychowałem się w patologicznym domu, więc musisz mi wybaczyć. I widzowie, czyli Kastkuba. I ktoś jeszcze. I ja. Jestem swoim widzem. No, nie, no to będzie gol, jak chuj, albo nie. Let's go, suko! Dobrze, i strzel gola N P C, jebany teammate. Dobrze, asysta! Dwie asysty, jeden strzał! sześćdziesiąt pingu! Dobrze nam idzie, chłopaki. Jest zajebiście, zwycięzca turnieju. Taga K. Very good. Rankingowy mecz. S. Daj mi strzelić gola, cipko. Ale nuby. O, teraz ja strzelę. Strzel, daj mi strzelić, no! Come on! Come on! Nuby, nie umią. Ja pierdolę, kurwa! Dobrze! Strzeliłem samobuja, ale strzeliłem. Chuj. Kiedyś byłem lepszy. Kiedyś miałem platynę. Kurwa, zjebałem. Tam cię w matkę. O nie. O nie. O nie. No to fajnie. Dobrze! Jestem... Zobaczcie na ten styl. Jak strzeliłem gola. No to jest top. Stadiony świata. Suko! Yeah, bitch! Tak się gra w Rocket League, szmato! Tak się gra w Rocket League, cipo! Pizdam się. No i będzie gol. Łe, jeszcze mamy dwa gole przewagi, nic się nie stanie na pewno. Co nie, Topik? Hał, hał? Yes, yes. Chyba co ty piszesz?
No i chuj, nie trafiłem, kurwa. Kurwa, broń to szmato! Debil, no. No debil. No debil! Ja zjebałem, bo ja mogę mieć y, hat-tricka, a mamy tylko jednego gola przewagi. Jak to przejebie, to, to zabiję psa. Zabiję Tofika. O kurwa. Nie. Nie może być to. Jestem Wojtek Szczęsny, dosłownie! Gdyby Wojtek Szczęsny był samochodem, to byłbym Wojtkiem Szczęsnym. Ja pierdolę. No i chuj. To jest, to jest Jover. To jest Jover. Nie! piętnaście sekund przed końcem straciłem gola. Przejebałem trzybramkową. Chyba była trzybramkowa przewaga, no, no cóż. Ale będzie content. CastKuba spuści się w gacie, jak zobaczy, że to przejebałem. Ja też się spuszczę. No i dogrywka. Mamy dogrywkę! Okej, oglądamy i gramy. Gramy to. Let's go. Nie no, nie wierzę w to. Nikogo nie ma na bramce u mnie. O, ja muszę się wracać jak cipka jakaś. Ja pierdolę. Nie wierzę w to. Ale to było mocne. Kurwa. Chuj, wiedziałem, że nie trafisz. Debilu, kurwa. Ja pierdolę. No i chuj. Przejebałem mecz. Czy nie przejebałem jeszcze? Jeszcze jest nadzieja na wyjebanie szympansa. Kurwa. Czuję się niebezpiecznie. Pierdolę. To było do... to było zajebiste. Kurwa, ale jestem najlepszym Rocket League'em. Rocketnikiem. Rokietnikiem. Cfelem. Pizdą. Wyjeb! Dobrze! Sam na sam! Nie! Sunie! Ja jestem niebieski, no. Tak. I to powinien być gol, nie? Gol! Chuj. Zjebałem. Kurwa, tylko nie sam na sam. Oddaj go! No i chuj, zjebałem mecz! I tak wyszedł. Tak, tak, tak jak podłoga K wyszedł. Okej, okay, jebać tego gola. Good game, guys. Good game. Vamos. Chuj. No niestety nie udało się. No to pa.